Jesteśmy już blisko Wiki? Znaczy, wybacz, Wiktorio.
Nic nie szkodzi. Tak też możecie mówić. Chyba jeszcze kawałek.
<laughs> Przepraszam, nie jadłam obiadu. Nie miałam w popołudniowych planach wyprawy na magiczną wyspę.
W tym lesie rośnie wiele zaczarowanych owoców. O, proszę, możesz zjeść to.
O, wow! Wygląda bardzo smakowicie.
Zapomniałyśmy powiedzieć ci o jej rogu. Wykrywa kłamstwa.
A, wszystko jasne, bo to wygląda okropnie. Ale i tak dziękuję.
Tam jest jabłonka. Masz ochotę na jabłko?
Dziękuję, chętnie. Uwielbiam jabłka. To takie zwyczajne jabłka, tak?
Za chwilę wracam.
O nie!
O, biedaczysko. Musimy mu pomóc.
O, no i pięknie. Rodzina jest najważniejsza.
Barbie!
Ha?
Nie panikuj, ale wydaje mi się, że ktoś nas obserwuje.
Obserwujemy was już długo.
Nikt nie może wchodzić do lasu bez naszego pozwolenia.
Intruzi.
Siostry! Nie krzywdźcie ich!
Wiktoria? Już chyba wszędzie cię szukałyśmy, kochanie.
Jak miło. O, Wiktoria ma aż trzy siostry.
Trzy siostry? Trzy rogi! Jasnowicka nam o nich mówiła.
Ma trzy rogi i jest w magicznej krainie.
Pamiętam, jak mi o tym mówiłyście.
Myślałyśmy, że straciłyśmy cię na zawsze.
Bardzo za tobą tęskniłyśmy.
Opowiesz nam, co się wydarzyło, jak tylko rozprawimy się z tymi tu.
Spokojnie, jest dobrze, bez nerwów. Przedstawisz nas? <laughs>
O, no właśnie! To moje przyjaciółki pomogły mi tu do was trafić.
W takim razie mamy u was dług.
A my zawsze spłacamy długi.
Co możemy dla was zrobić?
Wiem. Jeśli nie macie nic przeciwko, to może powiecie nam coś o tych trzech klejnotach?
Jeśli zaliczycie nasze testy.
Wówczas zdradzimy wam nasz sekret.
A jeżeli ich nie zaliczymy?
Wtedy nie będzie odpowiedzi na pytanie.
Okej.
Pierwszy test to zagadka.
Co od zawsze jest twoje,
Lecz możesz je podarować. Bywa spokojne i mądre jak sowa.
ale może je złamać.
Ten, kto się w nim chowa.
Poproszę telefon do przyjaciółki.